Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wodników na sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rozkład będę robiła z talii Tarot Illuminati. No dobrze, jeszcze potasujmy. Dobra, i ostatni raz jeszcze. Dobra, i zobaczmy, co dla wodniczków. Energia miesiąca. Mm, osiem buław. Informacje. Lubię też tą energię, bo zawsze coś y, przynosi nowego. E, oczywiście to może my wysyłamy też y, w świat te osiem buław, to zwróćmy uwagę, co wysyłamy, żebyśmy później nie żałowali, bo tych buław się zawrócić już nie da. Jak to pójdzie, to już koniec. A więc no, fajna, szybka energia, może dużo się tutaj dziać. Zobaczymy, co będzie dalej w czytaniu. Dobrze. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć w sierpniu. Hmm, mamy tutaj, e, mamy tutaj cesarzową, więc z takim komfortem, z dobrobytem, e, z też może z daniem sobie czasu na odpoczynek, może być z tym też problem, z wyjazdem, z odpoczynkiem, też może właśnie jakieś sprawy związane z bezpieczeństwem finansowym, no, też z wejściem w taką energię, a może też oczywiście być taka osoba właśnie o tych cechach właśnie cesarzowej. Więc też tak może być, tak, że, że to jest trudność z tą osobą, tak? No ale zobaczymy, co, co dalej się tutaj pokaże. Dobrze, no to niespodzianka. No niespodziewanie mamy rycerza mieczy, szybka energia. No rycerz mieczy często działa, niekoniecznie przemyśli, więc to są bardzo impulsywne działania.
Czy są związane z tą ósemką buław, czy to jest jakiś, jakiś, jakaś odpowiedź na przykład szybka na te, na te tutaj informacje, które przychodzą. Może tu jest też trudność właśnie w utrzymaniu tej swojej pozycji bezpiecznej, tak, tej królowej właśnie, tej królowej, tej cesarzowej. E, oczywiście to może być nasza energia, tak jak powiedziałam, to może być też czyjaś energia, że ktoś taki się też właśnie pojawia i na przykład nam właśnie burzy trochę ten, ten spokój, tą stabilizację. No, zobaczymy, co tutaj dalej, bo na razie to nic tutaj za dużo nie widać jeszcze, tak? Co robić? dziesięć kielichów, więc tutaj bym powiedziała skupić się też na rodzinie, na przyjaciołach, na, na tej, na tym też doświadczeniu, które zdobyliście w swoim życiu, bo w tych kielichach są różne doświadczenia, te piękne i te trudniejsze, więc tutaj z jakiegoś powodu też się tutaj ta energia pokazała, ale oczywiście ona też mówi o tym, że mamy na kim, na, na kim polegać, na kogo liczyć, więc też cieszyć się, więc też tutaj też może być coś na rzeczy. Zobaczmy dalej. Co robić? Czego lepiej nie robić? Mamy tutaj dziewięć denarów, czyli dziewięć denarów to jest takie sama jestem, sama sobie dam radę. Dużo osiągnęłam, dużo potrafię, ale widocznie tutaj właśnie trzeba na rodzinę się też zdać, do, może tutaj właśnie jakąś rolę też te osoby o, mogą odegrać, czy przyjaciele. Najważniejsze właśnie, że też nie jesteście sami, możecie prosić też czy o pomoc, czy korzystać właśnie z pomocy, czy też skupić się na rodzinie, tak? Bo tutaj też może to mówić właśnie, żeby się skupić na rodzinie, tak? No dobrze. Co tam mamy dalej? Mamy wynik, podsumowanie, mamy króla denarów. Więc myślę, że te sprawy tutaj finansowe też związane z bezpieczeństwem, też tutaj coś jest na rzeczy, ale myślę, że to się dobrze kończy, że mimo to, że w pozycji tutaj właśnie trudność pojawiła się właśnie cesarzowa, więc myślę, że te sprawy dobrobytu takiego, czy spraw finansowych. Uda się tutaj wszystko poukładać właśnie dzięki rodzinie, dzięki przyjaciołom. To wszystko się jakoś ułoży, tak? Może ten rycerz mieczy troszeczkę tutaj coś namąci. A czy to ktoś, czy, czy to mm, nasza energia, tak? Ale tak jak powiedziałam, skupmy się na, na rodzinie, na przyjaciołach. To, to nie jest czas, żeby działać tutaj, myślę, że w pojedynkę, tak? Tu trzeba szerzej troszeczkę spojrzeć. A zobaczmy, na spodzie mamy arcykapłankę, czyli dużo takich tematów, które są niedopowiedziane, też ósemka kielichów, czyli odchodzenie od czegoś, co nie służy gdzieś, to jest powiedzmy w tle. Natomiast mamy tutaj też pazia mieczy, mamy tego rycerza mieczy, może paź mieczy mówić też o zdobywaniu jakichś informacji, ale mamy też siłę, więc dobrze byłoby, żeby adekwatnie reagować do sytuacji, żeby nie dać się ponieść emocjom czy żądzy. I tak jak mówię, może jeszcze coś po prostu, może jeszcze dobiorę, bo tutaj może do tych ośmiu buław mamy wieżę, jakaś informacja może dotycząca, że coś się tutaj burzy, tak? Burzy się, ale to dobrze, dlatego że wiadomo, że były to słabe fundamenty i tak by nic z tego nie było. Może przez to właśnie trochę nie czujemy się pewnie, boimy się troszeczkę właśnie o to, co tutaj będzie, jak będzie. Jakaś szybka jest reakcja, czy nasza, czy czyjaś na tą wieżę. Ale tak jak powiedziałam, mamy rodzinę, mamy przyjaciół, nie jesteśmy sami w tym wszystkim. Nad tym się skupmy. I tutaj mamy tego y, króla denarów, więc myślę, że wszystko się uda, y, wszystko się uspokoi i jakby y, to bezpieczeństwo, te tematy związane z finansami, to wszystko się poukłada. Jeszcze do króla denarów coś dobierzemy. Mamy tu dwie buławy, czyli właśnie z kim chcemy iść, jak chcemy iść. No po tej wieży myślę, że to jest dobra energia, żeby sobie wszystko na nowo y, poukładać. Na spodzie mamy dziewięć buław, więc myślę, że Tutaj może być już ciężko, też właśnie takie lęki trochę, że ktoś może chce nas wykorzystać. Może być tutaj już dużo zmęczenia, ale myślę, że to wszystko się uspokoi, bo ta wieża już w końcu runie i będzie można planować nowe. Pojawia się znowu ósemka kielichów, czyli to, co ma odejść, jednak myślę, że tutaj ostatecznie odchodzi, ale pojawia się też as buław, który może nas bardzo rozgrzać, więc, więc też jest tutaj dużo, dużo ruchu, nadziei. Mamy gwiazdę, nasza energia też myślę, że będzie osłabiała te negatywne i myślę, że sobie tutaj z tym wszystkim poradzimy, z jakimiś tematami. I dobrze, że się pojawiła ta wieża, bo jeżeli coś miało mieć słabe fundamenty, to nie, nie, niepotrzebnie byśmy marnowali na to czas. Lepiej wejść właśnie już w coś nowego. No dobrze. Tak wygląda czytanie dla wodników na sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!